Cześć wszystkim, z tej strony Arek i witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii, która będzie pojawiała się właśnie w niedzielę na samym końcu tygodnia. I seria ta będzie takim, no jak zresztą sam tytuł wskazuje, moddingowym podsumowaniem tygodnia. Będziemy przeglądać ModHuba, co w tym tygodniu minionym wyszło, co według mnie oczywiście, taka moja prywatna opinia, co jest godne na przykład polecenia, co warto pobrać z tego ModHuba, jaki mod uważam za fajny. I cóż, jeśli jakiś też oczywiście modmaker na przykład chce się pochwalić jakimś projektem czy coś, to dzisiaj ogólnie w te odcinki będę wam te właśnie projekty pokazywał. I myślę, że to właśnie zostawimy sobie na koniec odcinka, a teraz na początku przejrzyjmy sobie ModHuba. Otóż oczywiście zaczynamy sprawdzanie tych wszystkich modów od 6, czyli od poniedziałku. No i pierwszym modem, który w poniedziałek sobie wyszedł, to było tutaj mod na to, że koguty się zapalają. Nie wiem, nie testowałem tego modu, ale wygląda na to z opisu chociaż, że to jest mod na... Wiecie, kombajn się wam napełnia, no to wam się koguty włączają, chyba jakiś sygnał dźwiękowy nawet tutaj też jest. Także myślę, że interesujące. Tutaj jakieś chyba takie szafki na palety czy coś. Big bagi. To jest chyba... Poczekajcie, aż zobaczę. To jest chyba obornik kupowany, tak? Tak, możemy kupić sobie obornik. Nieźle. Taki modzik. Jadąc dalej właśnie, tutaj przed chwilą widzieliście też, że miałem otwartą kartę. Proxima moja wyszła również w poniedziałek. Jak ktoś nie widział, to zachęcam do pobierania. No i co no? Myślę, że prezentację mieliście, co tam się zmieniło. Także jeśli ktoś nie wie na przykład, co się zmieniło w stosunku do poprzedniej wersji, to odsyłam do odcinka, który był wrzucony już no dosyć długi czas temu. Ale Proxima wyszła właśnie dopiero w poniedziałek w minionym tygodniu. Jedziemy dalej. Co my tutaj mamy? Jakieś ognisko. Kolejny mod godny polecenia to są właśnie te worki tutaj z nawozami. Fajna sprawa, można sobie je pojedynczo brać i na przykład do lejka czy do innego rozsiewacza wsypać, więc spoko sprawa. Jak widzicie, typowo polskie, Saletrosan, Lubofowska, tego typu sprawy. Tutaj dalej jakieś, myślę, że mało interesujące modyfikacje, zresztą widać po liczbie ich ocen. Nie mówię, że są złe, ale po prostu no, nie testowałem, nie wiem, co to jest. Tutaj mod Real Mower, który jest Modem, który pozwala nam kosić nie tylko trawę, ale jeśli na przykład macie jakieś krzaki czy inne chwasty na polu, na łące, w tym <laughs> przypadku bardziej, no to je też możecie sobie skosić właśnie. Te wszystkie krzaki, chwasty, jak widzicie tutaj są krzaczki i jak kosiarka jedzie, no to ich już nie ma. Także spoko sprawa, a nie, że wiecie, jedziecie kosiarką przez krzak cienki czy jakiś chwast i on zostaje. Także spoko sprawa. Dalej, tutaj jakaś przyczepka. Tutaj dosyć spoko rozrzutnik. Co prawda może nie polski, ale mały. Jak ktoś chce takie powiedzmy mniejsze, ale niekoniecznie polskie maszynki, to oczywiście zachęcam też do pobierania właśnie tych zagranicznych. To są często bardzo dobre mody, a niedoceniane tylko dlatego, że nie są polskie. Dalej, ogólnie 4 strony modów nam nawalili w tym tygodniu, więc jedziemy sobie od samego dołu. I tutaj tak, tu jakaś wiatka, która swoją drogą ciekawie wygląda, bo nie ma żadnych wsporników. I podejrzewam, że gdyby wiatr silniejszy zawiał, to to by leżało. No ale okej. Horsch Joker 6CT i w ogóle patrząc tak na ten mod, na ten model, wydaje mi się, jak ktoś grał w 11 albo w 13, powinien pamiętać tą maszynę, bo to mi wygląda po prostu na Horscha Jokera z 11 i z 13. Swoją drogą, bardzo lubiłem w tamtych farmingach tę talerzówkę, bo była, wiecie, zaczepiana, w sensie podnoszona, a nie że ciągana, i dosyć szeroko robiła, także można było tam, powiedzmy, nawet tymi mniejszymi <laughs> ciągnikami, jak człowiek jeszcze nie grał realnie, można było właśnie sobie nawet tymi lizardami oryginalnymi talerzować. Dalej lecimy. Oczywiście bardzo fajny John Deere tutaj od Giantsów. 6 emeczka, update'ik wydali. Ostatnio jakaś tam poprawka, coś z animacją na zegarach. Bardzo fajny ciągnik. Co tutaj dalej mamy? Tu jakieś pasy, jakaś obora duża. Gold Crest. Mapa Kijowiec, która została strasznie zjechana, jak widzicie po ocenach. Nie wiem, nie testowałem tej mapy. Zastanawiam się, dlaczego ma takie niskie oceny. I jak wiecie dlaczego, to napiszcie, nie wiem, czy graliście na niej, czy coś. Jestem ciekaw. <laughs> Ale no, oceny ma nie za fajne. Dobra, lecimy dalej. Tutaj zbiornik na paliwo, silosy, tu jakieś różne pastwiska. Oczywiście Seasons Geo, których chyba jest tyle, że już na każdy region świata ich wystarczy. Co tutaj dalej mamy? Jakieś fiaciki, o, wały od Kapa i od Kopiego. Od tego Kopiego, który 30 robi, tak, zgadza się. Kopi je modelował, Pushcup je programował.
Wały, które chyba tutaj działają tak jak opryskiwacz, że jak przejdziecie, to po prostu, wiecie, użyźnia wam to i większe plony są. Na tej zasadzie chyba to działa, nie wiem, nie grałem na nich. Dalej lecąc, mamy update do Cybuchowa Zielaka, tutaj jakiś case nowszy. To jest chyba jakiś mulcher, to Ino Elite. Dalej oczywiście myślę, że jakieś mało interesujące mody, przynajmniej <laughs> dla mnie, no jak widzicie, widzę jakieś takie powiedzmy nieprzyciągające wzrok tutaj ikonki, no to jakoś pomijam tak zawsze. Przyczepa, bardzo fajna tutaj od Agrotechnik Nordeifel. Większa taka trochę. Coś w stylu tych naszych chyba DB bodajże. Ile ona w ogóle ma? 19200, no to tam DB20 jest coś takiego? No, tylko że DB20 ma już z tyłu podwójną oś i dzielone burty na 3. A ta widzicie jest tutaj na 2 podzielona. No ale coś chyba w tym stylu mniej więcej przyczepa. Także widzicie, jak ktoś nie chce polskiej, a chce jakąś Reich niemiecką, to myślę, że fajna przyczepka. Agrotechnik Nordeifel akurat ma bardzo spoko modyfikację. Tutaj też spoko przyczepka, raczej naczepa do ciężarówki, również od nich. Także godna polecenia. Dalej jadąc, co tutaj mamy? Jakieś tutaj przyczepki na bele, tutaj jakaś mapa, przyczepa, Pottinger Euroboss. O, i tutaj przyczepki polskie na bele od rolnika i od farmera. Wyglądają bardzo spoko. Nie miałem jeszcze okazji ich testować, ale potestuję na pewno. Sami wiecie, jak coś polskiego, to oczywiście na <laughs> pewno warte pobrania. Dalej, oczywiście lubelska od Riota wyszła w końcu. Jak widzicie, no <laughs> pól tu trochę jest, także jak ktoś lubi duże mapy, no to odnajdzie się tutaj. Także Riot, gratulacje już drugiej mapy na ModHubie. I jedziemy na ostatnią stronę. Tutaj czy coś ciekawego wyszło? Update. A raczej nie, nie update. Czekajcie, to są nowe. A, bo to są te na tandemie, dobra. Nowe przyczepki do samochodu od Katwana. Wiecie, przewieźć jakieś worki właśnie, na przykład te, które tam wcześniej wam polecałem, te z nawozem. Przewieźć, no to bardzo spoko sprawa. Myślę, że Katwan z tą przyczepką to naprawdę nieźle się postarał. Zresztą niby wydaje się, wiecie, a główienko, takie przyczepka do samochodu, ale ponoć ta jego jednoosiowa, którą sobie tam jakiś czas temu wydał, <laughs> zobaczcie, ile ma ocen. Ponoć to tak jest pobierane i przez Niemców, i przez wszystkich, że wow, żeby się nawet nikt nie spodziewał. Jadąc dalej.
Tutaj jakiś John Deere, którego swoją drogą przegapiłem, nie widziałem go. Nie wiem, nie testowałem. Wygląda ciekawie. Masna Dolina, mapa wyszła. To było w tym samym dniu, w którym Lubelska Dolina, więc śmiałem się, że Wojna Dolin będzie na ModHubie, bo dwie doliny wyszły. No i co, moja opinia. Nie wiem jak wam, ja tak spojrzałem na te zdjęcia, no to tak, to mi się wydaje, że jest z PGR Bruzdy. A ogólnie to zdjęcie gdzieś tu było takie. Czekajcie. Nie wiem, czy to było tutaj, czy... Nie, na tym filmiku. Na tym filmiku. Oglądaliśmy właśnie z chłopakami na Discordzie i mówiliśmy, że nie wiem, czy to jest jakiś edit czy coś, ale mapa w niektórych miejscach tak strasznie przypomina Bolusiowo z 15, że to jest aż rażące podobieństwo. Nie mam pojęcia, czy to jest jakaś zgoda, edit za zgodą czy coś, ale wygląda bardzo podobnie. Ocena 3-4, więc nie wiem, nie grałem. Wypowiedzcie się o tej mapie tak samo jak i o tym kijowcu wcześniejszym. Dalej, Lizard Z525, czyli pająk, wiadomo. Tutaj akurat wersja od Kapa, nie od Dania, bo są dwa pająki na ModHubie. Także myślę, że warto pobrać. I cóż, porównajcie sobie z pająkiem Dania, wybierzcie, który lepszy. Ja swoją drogą nie testowałem chyba tak na dobrą sprawę tego Kapa, bo chyba wyszedł później, o ile mi się wydaje. I jak już miałem tak tego pająka od Dania, no to <laughs> tego nie pobierałem, ale muszę zobaczyć, jak to działa. Na pewno jest zrobiony teraz lepiej niż wcześniej. I lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Kamaza jakiegoś... O, tutaj ciekawa prasa wyszła właśnie ostatnio. MF Z514. W końcu jakaś nowa polska prasa. Ogólnie jakakolwiek prasa, bo ich zbyt dużo nie wychodzi. Swoją drogą ciekawy krystal tutaj na zdjęciu. I cóż, czy coś jeszcze wyszło? Kolejna mapa od twórcy Kijowca. <laughs> Również tutaj w ocenach widzę, że została zjechana. Jest to Sadków. I nie mogę się oprzeć wrażeniu na tych zdjęciach, na przykład tym, że to mi tak kolonię przypomina tutaj, teksturami, shaderami, tym wszystkim. Strasznie to wygląda jak kolonia. Również wypowiedzcie się o tych mapach, bo dla mnie, który swoją drogą mało gra w farminga, tak poza odcinkami czy live'ami, no ja mało map pobieram, mi się mapa musi naprawdę spodobać na screenach, żeby coś pobrać, więc możecie się wypowiedzieć na temat tych właśnie mapek. Także cóż, te mody, które wam mówiłem tam, że gdzieś polecam, na przykład tutaj też myślę, że warto dodać do tej <laughs> listy polecanych modów te przyczepki, wyglądają bardzo spoko. Zawsze podobają mi się jaski na przyczepy, Josquin, przepraszam.
No to myślę, że swoją drogą tak, nie wiem jak wy, ale ja jak widzę, że jest na przykład maszyna ładna na miniaturce czy coś, na tej tutaj ikonce, no to tym się kieruję, wiecie, klikam sobie, na przykład wychodzą danego dnia mody, to ja tylko robię tak, nie? Aha, to fajne. Klikam sobie środkowym myszy, żeby mi się otworzył w następnej karcie. Dalej jedziemy. O, tutaj coś na przykład, nie wiem, prasa, o dobra, to ja sobie to kliknę. Tutaj o coś wyszło takiego, tutaj coś wyszło. A później wiecie, jak już mi się to pootwiera, no to sobie później tylko, aha, sprawdzam, tu jakaś przyczepa, okej. Tutaj prasa i wiecie, co mi się podoba, to sobie pobieram. Wiecie, no, na tej zasadzie u mnie wygląda przeglądanie ModHuba, jak mody jakieś wychodzą. Także myślę, że co? Tyle z przeglądu ModHuba. I tak jak mówiłem, przyszła teraz pora na pokazanie wam jakichś projektów, które gdzieś tam się tworzą, a o których możecie nie wiedzieć. Otóż dzisiaj powiedzmy bohaterem tej części odcinka będzie Mateo 6B, gdyż jako jedyny zgłosił się tutaj, powiedzmy, żeby pokazać jego maszyny, które tam tworzy. Jest to, jak pamiętacie, ostatnio wyszły takie Ursusy 19, 34, 54. Macie tutaj zresztą ich zdjęcie. No to właśnie ich autor tworzy sobie takowe modziki. Otóż Ursus Bison 518, widzicie go teraz na zdjęciu. Jest to eksportowa właśnie wersja tych Ursusów, które już wcześniej wydał. Myślę, że bardzo fajna jakaś odmiana od tych takich klasycznych, wiecie, klasycznych ciężkich serii, które są w Polsce. To tutaj wersja eksportowa. Jeśli ktoś o niej nie słyszał, polecam sobie obejrzeć i przeczytać o tym w internecie. Swoją drogą ciekawa nazwa. Ciekawe, skąd wzięli nazwę Bison. I kolejny mod od niego. Jest to Unia Mars. Takowa, jak widzicie. Większa już. Ciągana. I cóż, ma hydropak. Z tego, co widziałem na innych zdjęciach na Discordzie. Te wydawały mi się takie właśnie najlepiej prezentujące to Unię, więc te zdjęcia wybrałem to też, żeby wam pokazać. Wiem, że wiele osób właśnie chciało takie jakieś polskie większe agregaty, więc tutaj proszę bardzo. Myślę, że takowy wam się jak najbardziej spodoba. Z tego, co też widziałem, ma uginane te łapy, jak się go opuści, więc spoko sprawa. I cóż, no, idealnie pasuje do tych Ursusów, pozostaje nam w takim razie tylko czekać. I cóż, ludziska, w tym pierwszym odcinku podsumowania tygodnia byłoby to, myślę, wszystko. Mam nadzieję, że jeśli ktoś na przykład nie sprawdzał ModHuba czy coś, w co wątpię, bo to raczej każdy robi sobie tam gdzieś kilka razy w tygodniu, no to myślę, że poleciłem wam jakieś takie najlepsze maszynki, przynajmniej w mojej opinii. I napiszcie też, co sądzicie o tych tutaj maszynkach, które przed chwilą wam pokazałem, czyli właśnie o tych eksportowych Ursusikach i o tej Unii Mars.
<laughs> Telefon mnie strollował jeszcze na koniec odcinka i jakieś powiadomienie przyszło. Nieważne, ludziska. Zapraszam w takim razie jutro na odcinek z W odwiedzinach U, serii, która powraca po bardzo długim czasie, której był tylko jeden odcinek, a jutro będzie drugi z gościem, którego jeszcze wam nie przedstawię. Zobaczycie jutro. Także zapraszam was na kolejne odcinki. Kontynuujemy naszą pasę wrzucania odcinków co dzień, a nawet niekiedy nie tylko jednego odcinka. Więc cóż, trzymajcie się, ja was pozdrawiam cieplutko. Na razie, miłej niedzieli i cześć.